Siema, widzowie! Witam was na live'ie. Beka, Beka, to znaczy na live'ie, ale Beka z Mikaylą dwa. A, Mikaylą jest, no. No i Mikaela sobie ogląda Disney Channel i robi tak. Kobieto! Dobra. Wydarzenie na żywo, to ten. O, możecie mnie zapraszać na Interię. Um, Interię możecie mnie zapraszać. Interię, no, ogólnie nie podam wam, bo mi jeszcze coś tam zgadnijcie hasło. Tak, wiem, że ta Lili, laska jest głupia, ale ja dałam tylko lajka dlatego mi się, bo kocham mi się. O, nasze bloki są zajebiste.
Ej, ej, ej!
Dobra.
Specjalna dedykacja dla wszystkich szarych ziemi.
Zamknij drzwi.
Fanatycy flow. To świecie młodszy, coraz starszy. Nasze bloki są zajebiste.
Zajebiste.
Nasze bloki są zajebiste.
Nasze blogi są zajebiste.
Nasze bloki są zajebiste.
Są zajebiste.
Szaro bury, ale tutaj mam małą ojczyznę. Nasze bloki są zajebiste. Nasze bloki są zajebiste.
Blogi są zajebiste.
Nasze bloki są zajebiste.
Zajebiste.
Szaro bury, mieszkam na drugim jak onar. Na pięknie pali się szlugi sowa. Widok z okna na kościół. Pod okiem buja się paru gości. To pies jebał, to ten tego nie ma, to tamto z moją bandą. Rozbujam nie jeden klub blok. Kolejny rok tutaj, raz samochodem, raz butem na dziennik, otwórz to pienni.
Przebiorę się tak jako rokowo.
Jestem u siebie, zapraszam ciebie jak na siebie własną sierą. Tam gdzie betonowe klocki, spokojne, ubojne nocy są.
Przebierzemy się w widzowie.
Ziomki szła sztuki i towar, a wszyscy chcą być zdrowi jak Goździkowa.
Kiedy
Frajery mają przejebane jak pierdol, mieszkam w piekle na getcie. Zimą piździ konkretnie, mają jak w raju, jest tu pięknie, mają jak w raju, pięknie.
i A. Eee, tam się zbiera.
Nasze bloki są zajebiste, nasze bloki są zajebiste, nasze bloki szaro bury, ale tutaj mam małą ojczyznę.
Eee, chcę. Dobra.
Nasze bloki są zajebiste, nasze bloki są zajebiste, nasze bloki są zajebiste.
Zrobiłam widzę. Blogi są zajebiste.
Szaro bury, ale tutaj mam małą ojczyznę. Ile, ile, ile już to lat? Stawię bloki, to mój mały świat. Moja głowa taka szlak.
To jest ładne.
Ja wiem, co gdzie i jak. To mój mały świat. Jak urobi to na dużo.
Dobra, nieważne.
Raz nie byłem, raz bywam trudno, raz bywam nudno, raz bywam tu się, raz dostaniesz mordę, ale ziom, powiedz mi, nie bój się.
O! Weź to! Nie. To wolę. Ale czekaj, jeszcze mogę ten jeden
Jest tylko do brzegu, bo na mogę Czasami są dobre balety i niezłe serce. Ja lecę na bicie, lecę przy życie, słońce do boka, słońce do boka. Oczywiście nie pieszy mnie ostatni raz, skakuję w tą brizę, nie pieszy mnie ostatni raz.
I też są ładne, co nie? O, otworzyła strona.
Dziewczynę tu przyliżę, mogę upaść nisko, a wspinam się wyżej.
Te włosy wziąć? Też
Każdego dnia ja, ja dolewamy oliwy do ognia, wariaty przerobi spodnia, opanowali bloki.
No dobra, dobra. Nie.
Ktoś powiedział, że są przejebane, ja powiem, że są zajebiste, bo mam tu swoją małą ojczyznę.
E, w ogóle. O, to jest piękne.
Bo mam tu swoją małą ojczyznę. Nasze bloki są zajebiste, nasze bloki są zajebiste, nasze bloki są zajebiste.
Są zajebiste. Nasze blogi są zajebiste. Lol.
Szaro-bury, ale tutaj mam małą ojczyznę.
Nie, ja chcę te blogi.
Nasze bloki są zajebiste, nasze bloki są zajebiste, nasze bloki są zajebiste.
Daj, bo ja tutaj myszkę mam.
Szaro-bury, ale tutaj mam małą ojczyznę.
Tak, wiem.
Te bloki są moim zamysłem, tęsknię za nimi, gdy nie ma mnie tu.
O, to jest zajebiste.
Cieszę, ja tym widzę jest znów.
Mm, dobra.
Klatki, gdzie gonią żule matki, gotują obiadki, dzieciaki bawią się na placach, małolatki merdają dupami, bo chcą mieć fajnego chłopaka niby pod okiem i to czują to się przyjaźnie do grobowej pieśni.
O Boże. Pięknie. Wręcz zajebiste taka.
Ja, którego chcę słuchać, ale nie mogę na falach S, Y, B, B, trąbę, w rytmie piją bombę.
To jest piękne.
Sytuacje, w których kombinujemy, nazywamy szponter, szponter.
No jak ładnie to
Te bloki uczą, jak w nich żyć. Te bloki uczą, jak być silnym dziś. Te bloki znają nasze tajemnice.
O! Wiecie co, ja się zastanowiłem od strony.
Nie jedno widziały od blanków przez piętra, aż po te ciemne piwnice. Nasze bloki są zajebiste, nasze bloki są zajebiste, nasze bloki są zajebiste.
Runę! Są zajebiste, te blogi są zajebiste.
Szaro-bury, ale tutaj mam małą ojczyznę.
Zajebiste.
Nasze bloki są zajebiste, nasze bloki są zajebiste, nasze bloki są zajebiste.
Są zajebiste. No jakie to jest zajebiste i śpiewać.
Szaro-bury, ale tutaj mam małą ojczyznę.
Ludzie!
Tu ojczyzna ma, tu ojczyzna ma, malutka ojczyzna ma, malutka ojczyzna ma, tu ojczyzna ma, tu ojczyzna ma, malutka ojczyzna ma, malutka ojczyzna ma.
O, to! Tak, pięknie. Ojej, byłam, nie. O, ta animacja. Hmm. Czy Oliwia jest? E, nie ma. Wow. Nie stój, bo ja nie chcę niczym. Nasze, nasze blogi są zajebiste.
Specjalna dedykacja dla wszystkich szarych ziemi.
Nie widzisz? Y,
Fanatycy flow, rozum to trzeci oczy.
Coraz starszy. Nasze bloki są zajebiste, nasze bloki są zajebiste, nasze bloki są zajebiste. Szaro-bury, ale tutaj mam małą ojczyznę. Nasze bloki są zajebiste, nasze bloki są zajebiste, nasze bloki są zajebiste.
Są zajebiste. Nasze blogi są zajebiste.
Szaro-bury, ale tutaj mam małą ojczyznę. Mieszkam na drugim jak onar, na winklu pali się szlugi sowa. Widok z okna na kościół, pod blokiem buja się paru gościów.
Nie.
Mój sąsiad to pies jebą, ten tego nie ma, to tamto z moją bandą.
Poszukamy mojego tematu.
Rozbujam nie wiem klubu blok, kolejny rok tutaj, raz samochodem, raz buta na dzielni, choć pusto w kielni.
Jest samochód.
Jestem u siebie, zapraszam ciebie jak na siebie na sto sierot. Tam gdzie betonowe klocki, spokojne, ubojne nocki są. Ziomki szło sztuki i towar, a wszyscy chcą być zdrowi jak Kościkowa.
Zdjęcie moje.
Frajery mają przejebane jak ty.
O, to jest moje.
To mieszkam pięknie na getcie, zimą konkretnie.
Nie, to nie jest. To nie jest. Słuchajcie. O, tu, to jest moje, patrzcie, biuro.
Mają jak w raju, jest tu pięknie. Mają jak w raju, jest tu pięknie.
Biuro, tutaj widzieliście komu.
Nasze bloki są zajebiste, nasze bloki są zajebiste, nasze bloki są zajebiste.
Chciałam wam powiedzieć, dlaczego to nie będzie wirus w ogóle.
Szaro-bury, ale tutaj mam małą ojczyznę.
Nie są
Nasze bloki są zajebiste, nasze bloki są zajebiste, nasze bloki są zajebiste.
i możecie pisać. Ale
Szaro-bury, ale tutaj mam małą ojczyznę.
Ile, ile, ile już to lat? Znam te bloki, to mój mały świat.
nie, zgłaszam, mówię, to małe, Boże, zgłaszam to.
Moja głowa zna każdy ślad. Ja wiem, co gdzie i jak. To mój mały świat. Robi się na krucho. Raz łatwo, raz chyba trudno, raz chyba nudno, raz chyba raz puśćmy się.
No i zgłoszona, ha, ha, ha.
Jest tylko dobrze, bo na dobre zawierzę.
No i co?
Czasami są dobre balety i niezłe serce. Ja lecę na bicie, lecę przy życie słońce, no bo słońce, no bo oczywiście. Nie pierwszy, nie ostatni raz, zawoję tą blizę. Nie pierwszy, nie ostatni raz. Dziewczyny tu przyli, że mogę upaść nisko, a wspinam się wyżej. Każdego dnia i ja, ja dolewamy oliwy do ognia, wariaty przerobi z konia, opanowali bloki. Ktoś powiedział, że są przejebane, ja powiem, że są zajebiste, bo mam tu swoją małą ojczyznę.
Oglądam, oglądam live'a.
Bo mam tu swoją małą ojczyznę.
Dobra, piosenkę
Nasze bloki są zajebiste, nasze bloki są zajebiste, nasze bloki są zajebiste.
Co? O, zajebiście, nie, muszę to film.
Szaro-bury, ale tutaj mam małą ojczyznę.
Zajebiście.
Nasze bloki są zajebiste, nasze bloki są zajebiste, nasze bloki są zajebiste.
Lol. No, ty nic nie mówisz, bo...
Szaro-bury, ale tutaj mam małą ojczyznę. Te bloki są moim natchnieniu, Tęsknię za nim, nigdy nie mamy tu cieszenia.
Wstydź się! Ale No tak, to byłem kolorowa gilda, to dobrze.
Tej piwnicy jest blond klatki, gdzie zgonią żule matki, gotują wiatki, dzieciaki bawią się na placach, małolatki merdają dupami, bo chcą mieć fajnego chłopaka, niby pod blokiem i w blokach.
No, to zjadę, ale gdzie? Mm? Tak, no.
Różną to, tu rodzą się przyjaźnie do blokowych deski, ja którego chcę słuchać, ale nie mogę na falach S, Kresy, plecy, pędzę, trąbę, obręble biją bombę, sytuacje, w których kombinujemy, nazywamy frontem, frontem.
Klasa zero taki. My i gdzie byłem? dwadzieścia trzy minuty
Te bloki uczą, jak ich żyć, te bloki uczą, jak być silnym dziś, te bloki znają nasze tajemnice.
zajebiste.
Nie jedno widziały od dachu przez piętra, aż po te ciemne piwnice.
Zaczynało się chyba. No dobra, słuchajcie.
Nasze bloki są zajebiste, nasze bloki.
To już tylko zrobię, bo idę na obiad. Bóg moje, prywatne. Nie, nie, nie tak. To sobie bierzemy. No i ja zaraz wracam, mikro wyciszam, no i czekaj.
Już jesteśmy kupy, drogie. No, dobra. Krzyżyk. Lol. Jaki mam dziwny tutaj. Jedź, lol. Mm. Włączamy nasze...
Nogi.
Oj, kończ.
R, E, E.
Dobra.
Specjalna dedykacja dla szarych ziemi. Fanatycy flow, rozum to świecimy oczy. Coraz bardziej. Nasze bloki są zajebiste. Nasze bloki są zajebiste.
Nie, nie śpiewaj tego, kurde.
Nasze bloki są zajebiste.
Nie!
Szarobury, ale tutaj mam małą ojczyznę.
Nie!
Nasze bloki są zajebiste. Nasze bloki są zajebiste, nasze bloki są zajebiste. Szarobuje, ale tutaj mam małą ojczyznę. Mieszkam na drugim jak onar, na winklu pali się szlugi sowa.
Ej. Ja
Widząc z okna na kościół, pod blokiem buja się paru gościów. Mój sąsiad to pies jebą, ten tego nie ma, to tamto z moją bandą. Rozbujam nie jeden klub, blok, kolejny rok tutaj, raz samochodem, raz buta na dzielni, choć pusto w kielni. Jestem u siebie, zapraszam ciebie, jak na siebie dawno się robi. Tam gdzie betonowe klocki, spokojne, ubojne nocki są. Ziomki szłą sztuki, spala się tych co zrobi jak Gościkowa. Frajeri mają przejebane jak pierdol, mieszkam w piekle na getcie, zimą później konkretnie. Mają jak w raju, jest tu pięknie, mają jak w raju, jest tu pięknie.
tutaj. Ja nie lubię
Nasze bloki są zajebiste, nasze bloki są zajebiste, nasze bloki są zajebiste.
Dajcie ostatni raz. Ja sobie jedną wziąć, żeby nie była. Mogę jedną?
Szarobuje, ale tutaj mam małą ojczyznę.
Ale to jest taka niedobra.
Nasze bloki są zajebiste, nasze bloki są zajebiste, nasze bloki są zajebiste.
Moja Mikaela jest zajebista. Lol. Oliwia Oliwianka, chodź już tu.
Szarobuje, ale tutaj mam małą ojczyznę. Ile, ile, ile już to lat?
Właśnie Jezu, ta mumia.
Sam ten blok to mój mały świat. Moja głowa taka szlak. Ja wiem, co gdzie i jak. To mój mały świat, jak urobi to na dużo. Raz było łatwo, raz była trudno, raz była trudno, raz była później, raz dostanie wodę, ale lecę powiedz mi, nie kłóci się.
Kamo. Ja.
Jest wszystko dobre, kupona boga za piesem.
Lewa.
Czasami są dobre walety i nie zbędę.
Weź odmierz, odmierz.
Ja lecę na bicie, lecę przy życie, słońce do boka, słońce do boka, oczywiście, nie pierwszy, nie ostatni raz.
Ale to weź.
Zawoję tu.
I będziemy sobie zapisać jeszcze. Mam.
Dobrze, pokaż się. Który chcesz kolor?
Mm.
Daj.
Mówiłam taki kolor, który lubię.
Dwa.
To samo. Ups, X D.
Dalej.
Trudno.
Wezmę ci ten kolor.
Nie mam usta. Bo nasza Mikaela jest zajebista.
Ej, ja kończę tego. O! Dostępna! Oliwiatka! Oliwiatka! Dzwonimy! Oliwia! Oliwia jest dostępna. Dzwonimy, kurde. Siemanko!
Siema.
Nagrywam live'a i koleżanką jest. Przywitaj się.
Hej.
Lol.
Hej.
<laughs> Lol. Ej, dobra widzowie, ile was jest? Jeden bit. Ja już chciałem kończyć tego live'a, ale tak pomyślałam, jak ty, to fajnie, żebyś sobie był live z tobą.
Pokaż się, bo chcę cię pomalować.
No bo pokazałam się. Mikaela mnie maluje. Lol.
Zamknij oczy.
Dajcie widzowie. Nie maluje. Ta kupa.
Mama jesteś kupa.
<laughs>
Pokaż oczy.
Czekaj! Spadło mi! Czekaj!
Ale co to jest?
Czekaj! A! A! Czekaj!
Poczekaj, nie ruszaj się, bo ci mogę z palcem to... O, o, ci dał.
A! Wysypało się to gówno wielbłąda! Nie, czekajcie widzowie. Ja to muszę to gówno posprzątać. I to wielbłądka. Ej, pomóż mi, gościu!
Nie jesteś gościem.
Nie, to jest gościu. To jest gościu super. Lol. Okej, ja to jeszcze tu. Słuchajcie, bo to on tam. Oliwia, kupujesz sobie tego V I P a dzisiaj? Ej, dobra, ja już kończę tego live'a, bo próbuję ten.
Dobra, nie będę wam przeszkadzać.
Nie, ja już, ja chcę kończyć tego live'a, bo chcę wyżej później, no wiem, tyle widzów już taka ilość mała jakby. No ale już muszę iść, bo chcę z Oliwią gadać, łe, ale będzie dzisiaj jeszcze live, no serio. Nie kłamię. Nie! Dobra.